Takie filmy bardziej dla też takie obnażające polską rzeczywistość, też raczej trudne tematy, dotykające, ale w sposób bardzo przejmujący. Naprawdę Wojciech Smarzowski się spotyka z doskonałym przyjęciem, nawet właśnie mimo tego, że te filmy czasami są tak no, bolą czasami.
Poruszają trudne gdzieś tam tematy.
Dokładnie, dokładnie. No i z tego co wiem, taki będzie też ten kolejny film, już 3 lutego.
Jakaś niespodzianka na walentynki? <laughs>
Oj, tu tak trochę już daleko wybiegamy. To jest tak, że my też sobie analizujemy na bieżąco, które filmy będziemy chcieli zagrać, które nie. Myślę, że jeszcze trochę wcześniej, żeby jeszcze o tych walentynkach opowiadać. Mogę za to wspomnieć o czymś dla fanów Ryana Goslinga, który był takim hitem w zasadzie tego zeszłego roku, no bo zagrał w kilku filmach, chociażby Drive, Kocha, lubi, szanuje. No to były, <laughs> no właśnie, no, to stał się takim pierwszym amantem kina, no a teraz można go obejrzeć, też wygląda przystojnie, chociaż specjalistą nie jestem, ale myślę, że wszystkie panie możemy zachęcić.
Super. <laughs> Wszystkie panie zachęcamy. <laughs> Ja się pod tym podpisuję.
Natomiast
<laughs>
zgodzę się. <laughs> Natomiast tym razem on występuje bardziej w takiej roli, to jest film o kampanii prawyborczej w Stanach Zjednoczonych, wyreżyserowany przez George'a Clooney'a, czyli też aktora, który uchodzi za tak zwane ciacho wśród żeńskiej części widowni.
Też się podpisuję.
Więc i on też gra w tym filmie, więc chociażby to jest już pokusą, żeby tam się pojawić.
Czyli wszystkie kobiety muszą to zobaczyć. <laughs>
Z kolei no też myślę, że powinni zobaczyć film wszyscy miłośnicy takich zakulisowych politycznych rozgrywek pokazanych w kinie, bo to jest film w całości poświęcony właśnie zakulisowej polityce.
A jakie promocje czekają na nas w Cinema City i czy jest coś dla studentów, bo o nich dzisiaj będzie mowa?
To znaczy dla studentów zawsze oferujemy tańsze bilety, podobnie jak bilety grupowe, które są z kolei dla młodzieży szkolnej. Także zapraszamy niezależnie. Natomiast jeśli chodzi o promocję, to bardziej nazwałbym je atrakcjami. Będą dodatkowe atrakcje na pewno związane z walentynkami, ale też dogrywamy.
Nie zdradzamy na razie.
Prosiłbym jeszcze o nie ciągnąć mnie za język.
Za język.
No co jeszcze? No to już tak trochę wybiegamy w przyszłość, ale zaraz w sumie po walentynkach Oscary 26 lutego. Takie święto filmu związane bezpośrednio też z działalnością kinową. No i na Oscary też mamy pomysł i aktualnie go przygotowujemy, także
Czyli będzie się działo w tych najbliższych miesiącach.
będzie się działo.
No i jeszcze...
Myślę, że luty nie będzie gorszy od stycznia na pewno.
No. Jeszcze na sam koniec, co można zaproponować tym najmłodszym widzom?
No ja myślę, że tu dobrą propozycją będzie ten wspomniany Kot w butach, który no, jakby całą też popularność już na starcie zyskuje przez to, że kot, który tam występuje, jest postacią znaną ze Shreka i no, pokochaną.
Mhm. Już chyba pokochano w tym Shreku, prawda?
Myślę też mało kto jeszcze Shreka nie widział, także wszyscy, którzy się zastanawiają, czy to będzie wyrazista postać, to mogą już się domyślić, że ten kot no prawie że ukradł wcześniej Shrekowi całe show, także teraz już show należy zupełnie do niego i to jest taki film, na który można spokojnie właśnie pójść z dziećmi, to znaczy mogą tam pójść rodzice i <laughs> nie wynudzą się, no bo wiadomo, nie każda bajka jest czymś, co osoba dorosła.
Mhm. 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 Czymś atrakcyjnym dla starszej osoby, oczywiście, że tak.
Dokładnie. Natomiast tutaj można sobie obejrzeć całkiem sprawnie zrealizowany film, a dzieci nudzić się na pewno nie będą, bo akcji jest mnóstwo, a kot też jest no, na tyle wdzięczny, że myślę, że szybko stanie się bohaterem dorównującym popularnością Shrekowi.
I się pośmiać jeszcze. <laughs> Mhm. Mhm. Jeszcze takie moje spostrzeżenie. Też w ubiegły weekend byłam w kinie właśnie w Cinema City. Na parkingu nie można było znaleźć żadnego miejsca. Czy to jest faktycznie ten okres zimowy, gdzie jest takie boom i sale są pełne?
No tak jak powiedziałem, od początku roku w zasadzie zainteresowanie jest olbrzymie, zwłaszcza w weekendy.
Mhm.
No, pewnie jest tak gdzieś, że w którychś momentach przyjeżdża, no na przykład wieczór sobotni, no to jest czas, kiedy tych osób jest olbrzymia ilość, dlatego no, my się cieszymy, no to dobrze słyszeć, może będziemy w takim razie próbować powiększać ten parking, natomiast no, powiem też tak, kto pierwszy, ten lepszy, jeśli chodzi o akurat <laughs> parking.
Tak ogromny parking, a jeszcze za mały. <laughs> Mhm. Mhm. Oczywiście. Mhm.
No i zachęcamy do przybywania wcześniej, dlatego że można też wtedy spokojnie pójść, nie wiem, kupić popcorn, kolę, spokojnie, jeśli ktoś nie zarezerwował biletu online, można kupić bilet, można kupić ten bilet, nie wiem, w automacie biletowym.
Mhm.
Jest więcej czasu, żeby sobie się pozastanawiać i nie stresować się, bo wiadomo, że to jest tak, że jeśli setki, tysiące niemalże ludzi przyjeżdżają do kina, no to zawsze w którymś momencie gdzieś robi się tych ludzi dużo, no dlatego
Mhm. Mhm. Chociaż muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o Cinema City, to zawsze gdzieś tam mimo tych wielu osób to wychodzi tak bardzo sprawnie i długo w kolejkach nigdy nie czekam.
to miło słyszeć.
<laughs> No i jeszcze ostatnie pytanie do Pana. Wiem, że tych filmów jest tak naprawdę teraz wiele, pewnie wiele też ulubionych, ale gdyby miał Pan wybrać ten jeden, jedyny
Ten jeden jedyny, no to wybrałbym W ciemności.
w ciemności.
Dlatego, że on pokazuje, że temat, który już niby tyle razy został pokazany, można jeszcze raz przedstawić i w sposób naprawdę budzący emocje i jakby też dla mnie niesamowita jest reakcja ludzi na ten film, bo to jest atmosfera prawie że takiego święta filmowego, to znaczy wiadomo, że chodzimy do kina z kolą, z popcornem, wiadomo, że czasami rozmawiamy na filmie, chociaż to pozostałych irytuje, a tutaj na tym filmie wszyscy są skupieni tylko na filmie.
Mhm. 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 Mhm.
Tak naprawdę zorientowałem się gdzieś w połowie filmu, że nawet nikt specjalnie nie je niczego, bo tak bardzo są skupieni na tej akcji, która jest tak wciągająca i no tak
Mhm. Mhm.
I podejrzewam nawet, że jak zapalają się światła, to jeszcze jest ta cisza.
tak mocno przedstawiona. Jest ta cisza i to wygląda to zupełnie inaczej niż na tych pozostałych premierach, dlatego to jest dla mnie w pewnym sensie takie odkrycie, kolejny raz odkrycie tego, jak Agnieszka Holland jest zdolną reżyserką, że potrafi tak bardzo zahipnotyzować ludzi w czasie filmu.
Refleksja gdzieś tam w głowie. Dziękuję serdecznie za nasze spotkanie. Wobec tego, proszę Państwa, wszystkich zachęcam do tego, żebyście oglądali, żebyście jeździli do kina w takie pochmurne, ciemne wieczory.
Dziękuję.
Chyba nie ma nic milszego, nic przyjemniejszego, jak zabrać paczkę swoich znajomych i udać się na bardzo fajny, ciekawy film. A wszystkie, oczywiście cały repertuar możecie podziwiać na stronie Cinema City, także będziecie na bieżąco. Ja już teraz zapraszam na raport, a po raporcie powrócimy do tych studentów w końcu. No i jak ci studenci poradzą sobie z tą sesją zimową? Tego wszystkiego dowiemy się już za chwileczkę.